Prawda. Większość ludzi idzie do wojska, bo miało nadzieję, że żadnej wojny nigdy nie będzie, a za to będzie emerytura po 15 latach. To jest wojsko, ja muszę mieć 100 tysięcy żołnierzy. A co, między wami nie ma ludzi, którzy jak dadzą przyzwoity żołd, to chcieliby jechać, sobie postrzelać? Jesteście? No właśnie, no właśnie. I takich ludzi się znajdzie. W całej Polsce, w całym Krakowie już będzie z 1000. A Polska jest duża i szeroka, nie? I takich 100 tysięcy ludzi znajdę. Tacy mają być. Żeby nas się bano. Ja chcę być prezydentem, którego się będą ludzie bali. Że mam armię i jest się kogo bać. Bo jak wybierzecie panią Ogórek, to każdy będzie chciał prezydenta kochać. To ja rozumiem. Ale ja jestem z tych, który uważam, że po to prezydent ma armię, żeby każdy się bał Polaka skrzywdzić. Bo państwo polskie powinno bronić każdego polskiego obywatela. Natomiast polskie konsulaty za granicą polskich obywateli kompletnie olewają. Taka jest święta prawda. Jak nie wierzycie, jak ktoś był za granicą i próbował uzyskać pomoc od polskiego konsulatu, to wie doskonale, co to znaczy, prawda? No więc co ja będę wam mówił? Co ja będę wam mówił? Krótko mówiąc, państwo polskie musi wreszcie być normalne. Po 100 latach budowy socjalizmu różnego rodzaju, a to takiego socjalizmu, a to tamtego socjalizmu, a to narodowego socjalizmu, a to międzynarodowego socjalizmu, a to siermiężnego socjalizmu, a to otwartego socjalizmu. Krótko mówiąc, mamy tego dość. Obecnie mamy eurosocjalizm, to jest najdroższy socjalizm w tej chwili, bo na globalne ocieplenie, jaki upał dzisiaj, co? No. Na globalne ocieplenie wydano już 2 biliony euro. 2 miliony milionów euro wydano na walkę z globalnym ociepleniem i właściwie powinni odnotować sukces, nie? Bo dzisiaj jest zimno. Nie zmarnowaliśmy naszych pieniędzy. Jest zimno. No ale jakoś się nie chwalą. Państwo. I oczywiście znów 10% z tych pieniędzy ktoś ukradł, nie? Tak to jest. No, a 90% pieniędzy poszło się bujać. Tak? Ci ludzie niszczą w tej chwili całą europejską energetykę. Niszczą górnictwo, ale popatrzcie jak. Patrzcie jak niszczą górnictwo. Podatkami niszczą energetykę, okej. Ale teraz słuchajcie.
Komisja Europejska zabroniła nam dofinansowywać deficytowe kopalnie. No i miała rację. Dlaczego z naszych pieniędzy finansować kopalnie? To co robi normalny rząd? Kopalnie sprzedaje, nie? Są prywaciarze, są gotowi je prowadzić, dawać pracę ludziom, dawać, są zarabiać. Niemcy budują nową kopalnię w Polsce, bo prywatnym się opłaca. Jest w Polsce 5 prywatnych kopalń i się opłacają. Dlaczego państwo tych kopalń zamiast zamykać, nie sprzedaje? Bo by wyszło na jaw, ile tam się kradnie i marnuje. Od razu by się porównało, jakie były straty państwowej kopalni, a jakie zyski prywatne, nie? I wyszłoby na jaw, kto kradnie. Jak myślicie, dlaczego zginęła Barbara Blidowa? Dlaczego? Co, ona popełniła samobójstwo od tak sobie? Tam musiały być niezłe przekręty, a ludzie mówią, że to nie samobójstwo, tylko ją zabito. To zabija się człowieka bez powodu? Tak czy owak musiały być przekręty. Gigantyczne przekręty są na górnictwie węglowym. Teraz słuchajcie, jak działają związki zawodowe? Pan Piotr Duda, ja uważam, że wszystkie związki na powązki, jak wiadomo. Pan Piotr Duda powiedział, że da mi w mordę za to, że powiedziałem, że będę rzekomo strzelał do górników. Czyli nie do górników, tylko do tych, co podpalają samochody, o to mi chodziło. Ale z kim zawarł porozumienie pan Duda? Zawarł porozumienie z panią Kopacz, która zresztą jest tutaj o 500 metrów stąd. Zawarł porozumienie z panią premier, że ona da 2 miliardy i utrzyma tę kopalnię do końca roku. O co chodzi? Wybory prezydenckie, wybory parlamentarne, 2 miliardy pójdą w błoto, a potem kopalnię zamkną. I pan Piotr Duda ten układ podpisał. To są sprzedawczyki po prostu zwyczajnie. Bo związki zawodowe też nie chcą prywatyzacji kopalń. Też nie chcą. Złodzieje, tak. Złodzieje, tak jest. I nawiasem mówiąc, pan Piotr Duda, który bezczelnie twierdził, że ja chcę tam strzelać do górników, zawarł porozumienie z panią Kopacz, która przecież 2 miesiące temu do tych górników strzelała. No tak było. Tak było.
Takich mamy tutaj ludzi. To wszyscy, jak kiedyś się mówiło, takie powiedzenie było, że wielu ludzi umarło za ojczyznę, ale jeszcze więcej z niej żyje. I każdy chce z nas żyć. Brać od nas pieniądze w podatkach, wysysać, wysysać. Jak ludzie mają żyć, jak im zostaje na rękę? Załóżmy 2,5 tysiąca, z czego jeszcze, jak co kupują, to podatek w tym jest, tak? To realnie dostają z tego 1000, 1200, tak? W realnych towarach dostają. No to jak człowiek ma żyć za te pieniądze? Jak? Wszyscy ludzie mówią, przepraszamy bardzo, jesteśmy niewolnikami, to jak mamy być niewolnikami, to lepiej jedźmy na zachód, to będziemy niewolnikami, ale przynajmniej lepiej utrzymywanymi, no. Przynajmniej tamten właściciel o nas będzie lepiej dbał. No tak ludzie mówią, nie? I lepiej tam być. Ale proszę Państwa, ja byłem w Anglii, ludzie mówią, a co wy zrobicie, żebyśmy my wrócili do Polski? Ja mówię, a co wam królowa Elżbieta obiecała, żebyście wyjechali do Anglii? No nic, ale tam są lepsze warunki. Jeżeli my obniżymy podatki, zlikwidujemy ten cholerny dochodowy, który jest karą za pracę, to nie tylko oni wrócą, ale jeszcze 2 miliony Angoli przyjadą, bo oni też umieją liczyć, będą wiedzieli, gdzie się zarabia pieniądze, prawda? Musimy zrobić, żeby Polska była mekką dla ludzi pracy. Bo słuchajcie, marksiści dzielą tam ludzi po swojemu, a my dzielimy wszystkich ludzi na pracowitych i na leni. Lenie chcą żyć z dotacji, chcą żyć z zasiłku, a pracowici chcą pracować i zarabiać. I nie chcą, żeby ich obrabowano. Nie chcą. Jeżeli tak dalej będzie, to ja wam powiem, co będzie. Wszyscy pracowici wyjadą, a w Polsce zostaną tak. Ci od brania zasiłków zostaną emeryci i urzędnicy państwowi. Tylko kto będzie na nich pracował, tak? Emerytom to my przyślemy pieniądze z zagranicy swoim dziadkom, babciom, tak? A kto utrzyma tych cholernych urzędników i kto utrzyma tych, którzy są brani zasiłki? Będą z głodu zdychali. Więc niech się cieszą, że my może nie wyjedziemy, tylko wygramy te wybory i przyjmiemy władzę w kraju. I słuchajcie, ja liczę, że przekonacie kogo trzeba ze znajomych, tych właśnie babci i dziadki, którzy za chwilę zostaną bez dzieci i wnuków, bo im wyjadą za granicę. Musicie ich przekonać, że ich emerytury zależą od tego, żeby się tutaj zostali i pracowali. Bo inaczej emerytur nie będzie w ogóle. Czy wiecie, że oni już złamali zasadę świętości emerytur? Złamali zasadę, podnosząc wiek emerytalny. Ale teraz już mówią, że podniosą wiek emerytalny do 75 lat, bo znów im pieniędzy brakuje.
Bo znów przejedli, przeżarli, zmarnowali i chcą podnieść wiek emerytalny dla 70. No oczywiście, można podnieść wiek emerytalny dla 120 i będzie święty spokój, nie?
Trzeba 350 zł na agregat. Czy masz jakąś gotówkę przy sobie?
Słuchajcie, krzyczeliście złodzieje, złodzieje.
Ale to teraz już po Warszawie.
No tak, a gdzie pieniądze z emerytur? Gdzie składki emerytalne? Przecież składki były pobierane od ludzi. Ich nie ma. W tej chwili w funduszu emerytalnym nie ma nic. To jest kradzież gigantyczna, tak? To się nazywało zdobycz klasy robotniczej. Jest jedno wielkie złodziejstwo.
Dobra, spoko, już wszystko jest git.
Tych, co go założyli, to już nie ukażemy, bo oni już nie żyją. Ale ich następcy każą nam się wielbić. Każą nam mówić, że oni nam świadczą przysługę, że są dobrodzieje ludzkości. A ja mam w dupie takich dobrodziejów. Proszę Państwa, Polska prawa powstaje. Powstaje prawa Polska po latach, kiedy skazano ją na niebyt. Kiedy bezpieka zakładała kolejne partie udające prawicę, tam liberałów, patriotów i tak dalej. Prawica wraca. Mam nadzieję, że wrócimy na czas, żeby uratować Polskę. W was nadzieja, liczę na wasze poparcie. Dziękuję za uwagę.
Korwin prezydent! Korwin prezydent! Korwin prezydent!
Dziękuję, dziękuję za uwagę. Dziękuję wszystkim reżimowym mediom, które powiedzą, że na rynku krakowskim kilkudziesięciu młodych ludzi popierało Korwina. Bo tak powiedzą. Mam nadzieję, że ruszy cały kraj, za Krakowem ruszy cały kraj i będzie zwycięstwo. Nasze zwycięstwo. Dziękuję za uwagę. A tu napój, który dodaje nam energii, tak? Korwin. Gdzieś tu można chyba go kupić. Dziękuję. Tak. Dziękuję bardzo. Kłaniam się.
Własność! Sprawiedliwość! Wolność!
Tu prezeska Mazowsza jest, tak, państwu. Małopolski, proszę bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Teraz będzie można sobie zrobić kilka zdjęć z prezesem.
Rany boskie, każdy po kilka wariuje. To pani trzyma kwiatki, a ja idę się zdejmować. No, dziękuję. Póki mnie nie zdejmą. Ale żeby móc mnie zdjąć, muszę najpierw być prezydentem, dobra? Umawiamy się. Idę, idę, dziękuję.
Słuchajcie, pomożecie nam w tych 2 tygodniach, które pozostały do końca, prawda? Przekonacie waszych bliskich przyjaciół, że ten człowiek powinien być naszym prezydentem, prawda? No to jeszcze raz na koniec zaskandujmy. Korwin Mikke! Korwin Mikke! Korwin Mikke! Dziękujemy wam bardzo!
Dziękujemy bardzo.
Witam Was wszystkich jeszcze. Bardzo bym prosił o spokojne rozejście się. Chciałbym oficjalnie zakończyć to zgromadzenie. I taka drobna prośba. Jeżeli macie jakiś balon obok siebie na ziemi, weźcie je do domu, pokażcie swoim rodzinom, żeby wiedzieli, na kogo mogą głosować. Także oficjalnie kończę to zgromadzenie i do zobaczenia w urnach.
Słuchajcie, jeszcze jedna prośba. Chcemy nagrać, bo w telewizji pokazują kadr na scenę, sam prezes i tak dalej. Chcemy nagrać, być może wykorzystamy to do ostatnich spotów, jak tłum ludzi na rynku w Krakowie skanduje. Co mają skandować, Grzesiu?
Wolność! Własność!
To jeszcze raz zapytam, kto wygra wybory? Kto wygra wybory? Kto wygra wybory? Korwin, Korwin, Korwin! Dziękujemy! <laughs> Tak jest, do boju! Do boju Kraków, do boju Małopolska, do boju cała Polska. Dziękujemy!
Musimy lecieć w kosmos, musimy, nie wiem, robić no coś robić pozytywą pewności, bo cisza się nie buduje świata.
Spoko, wbijajcie!
Świat budował ludzie młodzi, energiczni, 10 słabeuszy trzyma za nogi jednego orła, który chce wzlecieć, nie pozwoli mu wzlecieć. Dokładnie na tym polega socjalizm. Człowiek chce coś zrobić, a tutaj siedzą mu na karku PIP, sanepid, komendy podatkowe i coś tam jeszcze. I on nie może zlecieć. I to jest program prawicy. Żeby otworzyć okno, żeby oni mogli wzlecieć. O to chodzi, żeby pozwolić ludziom latać. Żeby ludziom pozwolić działać.
Narasta nowa siła. Narasta nowa siła młodych ludzi. Ludzi, którzy mają wiedzę z internetu, a nie z reżimowej telewizji, a nie z reżimowych gazet. Ludzie na Śląsku mówią tak: panie prezesie, ja na pana głosuję, bo ja chcę, żeby moje dziecko wróciło do Polski. To mówię co? Żeby swoich wnuków zobaczyć. A my co mamy robić? Mamy pozwolić, żeby dalej było to samo? Młodzi ludzie nie mogą wyjeżdżać za granicę, bo w Polsce nie da się nic zrobić, tak? Możemy czekać na to? Nie możemy czekać. Mamy ogromne możliwości. Technika jest wspaniała. Możemy się rozwijać, gdyby nie rząd, co przeszkadza. I musimy zmienić państwo. Są tysiące ludzi, którzy wiedzą, że można inaczej. Można inaczej i my to zrobimy inaczej. Po prostu normalnie. Bo nie ma innego wyjścia.